Jeden z epizodów gdzieś opisałem, ale nie znam go tak blisko, nie badałem tego. Mianowicie <clears throat> przyszli do pracy 14 robotnicy do fabryk, ludzie przyszli do różnych fabryk w Łodzi, no i różnie reagowali. W niektórych fabrykach przygotowywali się do jakiejś obrony albo podjęli strajk. Podjęli strajk. <clears throat> I między innymi zakłady Strzelczyka, które tu się niedaleko mieściły przy Piotrkowskiej, zbudowały sobie z końcem lat gierkowskich nowy zakład <clears throat> przy Przybyszewskiego, czy tam w boku od Przybyszewskiego, na Papierniczej gdzieś tam. Nowy zakład, piękny, stalowy płot, bardzo masywny i nowe hangary takie. I oni postanowili zaspawać tą bramę, 15 chyba, sądząc, że mogą zostać zaatakowani. Zaspawali bramę, zaspawali wrota do tych hangarów i jeden taki młody chłopak zaproponował kolegom, że on się wdrapie do wnętrza, na samą górę komina wentylacyjnego i będzie stamtąd obserwował, czy nie zostaną zaatakowani. I ledwo się tam wdrapał, uderzyło ZOMO czy <clears throat> wojsko, czołgiem czy transporterem opancerzonym staranowali wszystko i ci strajkujący otworzyli drzwi i uciekali przez te pola w kierunku tam ulicy Dąbrowskiego, na tą przemysłową Dąbrowę, przez takie pola i grudami ziemi w tych zomowców <clears throat> rzucali. A tamci ich gonili, ale gonili, żeby gonić, nie żeby złapać. I oni dopiero następnego dnia rano policzyli się i przypomnieli sobie, że jednego brakuje, że on został w kominie wentylacyjnym. I zrobili całą akcję uwolnienia go z tego komina, a on się tak tych kosmitów z ZOMO bał, że wolał zamarznąć w kominie, niż zdradzić, że on tam siedzi. I oni go zdążyli z tego komina wydobyć i reanimować w szpitalu. To długo, długo trwało, ale on przeżył. Widać, w takim kominie nie jest tak pierońsko zimno, jak szczerze on przeżył. No ale to właśnie pokazuje grozę tej sytuacji, czy też <clears throat> jak ludzie reagowali. I szereg innych zetknąłem się z takim przypadkiem tutaj w Łodzi, jak młody stosunkowo chłopak rozwoził ser i to nad ranem z mleczarni rozwoził ser do sklepów. I chyba nawet to pod sklepami zostawiali. I on o 2:00 w nocy podjechał pod blok, gdzie u koleżanki była jego żona, bo była przecież, nie wszyscy pamiętają, godzina policyjna. Odebrano prawa obywatelom nagle <clears throat> tego 13 grudnia, nie tylko tym, że ich internowano, nie tylko tam różnymi innymi, odebrano prawa <clears throat> poruszania się, swobodę poruszania się. Zarówno co do godziny, w której się człowiek porusza, jak co do miejsca, gdzie się porusza. Jak na przykład żona chciała do męża pojechać, który był w więzieniu sieradzkim czy łęczyckim, to musiała co najmniej jedno albo dwa zezwolenia mieć, żeby przekroczyć rogatkę miasta czy jakieś tam inne <clears throat> granice województw, powiatów nie było. Więc <clears throat> on woził ser <clears throat> i podjechał po żonę, wziął żonę do kabiny Żuka i w tym momencie, jak jechali, zatrzymało ich ZOMO.
No więc papiery. To on pokazał swoje papiery, że on tu jeździ tak. No a ta kobieta to moja żona. Gdzie papiery? Nie ma papierów. Wyciągnęli ją, zaczęli ją bić na ulicy. A on był bardzo spokojny i nawet taki położył uszy po sobie, ale w końcu nie wytrzymał. Wyskoczył z tej kabiny, zaczął się z nimi bić. No więc naprzód jego pobito, <laughs> potem go postawiono przed kolegium, żonę dano grzywnę, jego wsadzono do aresztu. Tak wyglądały te pierwsze dni. Spotkałem jakiegoś nauczyciela, który 5 kilometrów od swojego domu miał żonę i dzieci. Ale okazało się, że te 5 kilometrów przecięte też granice, on nielegalnie przekracza granicę do żony i dzieci, prawda? I też dostał i tak dalej. Więc tak to wyglądało i ja miałem takie wrażenie, chyba wielu moich kolegów podobnie to odbierało, że my wszyscy nie wiemy, co się dzieje, bo to jest wszystko z księżyca, można powiedzieć, z domu wariatów, ale władze też nie wiedzą, co się dzieje i często postępują z nadgorliwością albo w takiej sytuacji i władze więzienne, i ci funkcjonariusze milicji, i być może funkcjonariusze bezpieczeństwa też niektórzy nie wiedzieli, co jest grane. Nikt nie wiedział, do jakiego to miejsca <clears throat> może dojść i jak się zachować.